Głównym zadaniem Gorzowskiego Towarzystwa Budownictwa Społecznego jest najem lokali mieszkalnych i zarządzanie własnym mieniem oraz mieniem powierzonym. Na chwilę obecną spółka posiada pięćset jeden lokali mieszkalnych zlokalizowanych w czternastu nieruchomościach. trzynaście nieruchomości znajduje się na terenie Gorzowa Wielkopolskiego. Jedna nieruchomość jest w mieście Dębno w województwie zachodniopomorskim. W Gorzowie lokale zlokalizowane są na terenie osiedla Górczyn na powierzchni blisko trzech hektarów. Powierzchnia użytkowa mieszkań wynosi ponad dwadzieścia trzy i pół tysiąca metrów kwadratowych. Spółka zarządza także dwoma wspólnotami mieszkaniowymi z sześćdziesięcioma czterema lokalami mieszkalnymi i szesnaście lokali usługowych. Gorzowskie Towarzystwo, jak również inne na terenie kraju, powstały po to, aby wynajmować lokale e, mieszkalne na zasadzie najmu e, rodzinom tak zwanym średnio zarabiającym, które wraz z poprawą sytuacji mie- mieszkaniowej e, i finansowej miały zakupować własne lokale mieszkalne. Niemniej jednak sytuacja wygląda w ten sposób, że na chwilę obecną w naszych zasobach mieszkają rodziny od samego początku. Część tych rodzin mieszka już blisko dwadzieścia pięć lat. Przedmiotowe nieruchomości położone są na osiedlu Górczyn, który od kilkunastu lat przeżywa tak zwany boom budowlany. Tutaj buduje najwięcej deweloperów gorzowskich. Lokalizacja na obrzeżach miasta, bliskość szpitala wojewódzkiego, centrów handlowych, domków jednorodzinnych i ogródków działkowych zachęca do składania wniosków. Aranżacja również osiedla T B S-u wpływa na duże zainteresowanie ze względu na lokale usługowe zlokalizowane na terenie osiedla, dużą, duża liczba zieleni, placów zabaw i parkingu strzeżonego.